Archanioł Boży Gabriel z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokorniuchno się skłoniła. Zasmuciła się z tej mowy aniołowi.
Pan z wami i z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w górę do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Tytuł dzisiejszej homilii to pytanie, czy to prawda, że Pan Bóg zamieszka w moim domu? Chciałbym pochylić się, zastanowić, przekazać takie trzy elementy. Pierwszy z nich to sytuacja narodu wybranego, w której zostało zapowiedziane Boże Narodzenie osiemset lat przed samym Bożym Narodzeniem. Druga kwestia to zagadnienie przebitego ucha, kolczyków w uszach, także tego, czego symbolizują przebite uszy, to znaczy zagadnienie służby. I wreszcie ostatni z elementów to lęk króla Dawida przed tym, gdy miał sprowadzić do Jerozolimy Arkę Przymierza, czyli symbol Bożej obecności. Stąd też takie pytanie, ten tytuł tej homilii, jak to będzie, że Pan Bóg chce zamieszkać w moim domu w czasie Bożego Narodzenia? Pierwszy z elementów homilii, sytuacja narodu wybranego, kiedy zostało zapowiedziane Boże Narodzenie. Za zapowiedź Bożego Narodzenia odpowiedzialny jest prorok Micheasz, którego fragment księgi otrzymaliśmy w ramach dzisiejszego pierwszego czytania. Zapowiedź Bożego Narodzenia, ta główna zapowiedź, że Boże Narodzenie dokona się w Betlejem, pojawia się osiemset lat przed narodzinami Jezusa Chrystusa. I słyszymy o tym, że ty, Betlejem Efrata, najmniejsze jesteś wśród plemion judzkich, z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu. Izraelici w tamtym momencie swojej historii borykają się z narastającym podziałem wewnętrznym. Oni wewnętrznie coraz bardziej są podzieleni i tu pojawia się dla nas pierwsza inspiracja i wielkie wyzwanie. Mianowicie Izraelici, naród wybrany, w tym momencie osiemset lat przed Bożym Narodzeniem podzieleni są na Królestwo Izraela, Królestwo Judy. Odpowiedzialnym za podział jest król Jeroboam, głupek, niestety tego opisuje Pismo Święte, syn Salomona, niezwykle mądrego człowieka. I Jeroboam nie zgadza się z ludźmi. Oni przychodzą do niego z prośbą o obniżenie podatku przeznaczonego na świątynię. On mówi, nie zgodzę się, dlatego też jego panowanie jest uznawane tylko przez Królestwo Judy. I tu pojawia się, tak jak powiedziałem, ten ważny symbol podziału wewnętrznego. Wczoraj, kiedy byliśmy na obchodzie chorych, ale nie tylko. Kiedy udajemy się do ludzi z posługą duszpasterską w ramach odwiedzin kolędowych, najczęściej co da się usłyszeć? Podział wewnątrz rodzin. To jest właśnie to, z czym borykali się Izraelici. Oni byli z zewnątrz zagrożeni przez Królestwo Asyryjskie, które wzrastało w potęgę i w końcu zaatakuje także Izraelitów. Ale przede wszystkim podział zaczął się wewnętrznie, podział w rodzinie. A dzisiaj z perspektywy także spowiedzi i posługi sakramentalnej w konfesjonale bardzo często ludziom mówię, wewnątrz jesteśmy podzieleni.
Nie jesteś na zewnątrz, na zewnątrz nie robisz tego, co jest twoim prawdziwym przekonaniem, co czujesz w swoim sercu. Dlaczego tak postępujesz? Często z obawą. Bardzo często nieświadomi swoich granic, bardzo często dostosowujący się do otoczenia, niemalże zawsze postępujący wbrew sobie, stale funkcjonujący wręcz w ramach wypalenia, przeciążony. Taki jest współczesny człowiek. Nie tyle nawet jesteśmy podzieleni w rodzinach, co bardzo często nawet nie znamy siebie, nieświadomi swoich potrzeb, zalęknieni tego, by przeżywać w pełni swoje emocje. Dlatego też w takiej sytuacji życiowej nam zostaje zapowiedziane Boże Narodzenie. Boże Narodzenie to również symbol, zgodnie z tym, co mówi prorok Micheasz, symbol zgody, którą ma przynieść Jezus Chrystus. Jezus jest zaliczany do grona pasterzy. Pasterzem był także król Dawid, który powiększył wyraźnie, najbardziej powiększył przez całą historię narodu wybranego terytorium zajmowane przez naród wybrany. Ale jak je powiększył? Pięśnią, pięścią, mieczem i przemocą. On zaprowadził pokój na tych terytoriach, to prawda, ale wzbudzając wielką grozę, siejąc, siejąc postrach. No jest to niesamowity wojownik. On, tak jak powiedziałem, był pasterzem. I dzisiaj prorok Michał zapowiada Jezusa Chrystusa, który wprowadzi pokój na świecie, ale właśnie przynosząc pokój. To jest ten symbol, znak Bożego Narodzenia. W ramach pierwszego czytania zwracam uwagę również na samo miasteczko Betlejem, które straciło całkowicie swoją wartość, nazywane jest najmniejszym pośród plemion judzkich i już zupełnie straciło wartość w porównaniu z Jerozolimą, która była miastem zamieszkiwanym przez samego króla, króla Dawida i jego następców, a do Dawida jeszcze też dzisiaj chciałbym wrócić w ramach tej homilii. I Betlejem jest symbolem Matki Bożej. Również Betlejem jest utożsamiane z Nazaretem, skromną mieściną i pokazuje nam to, że Pan Bóg wybiera sobie ludzi słabych, może czasami niedoskonałych, ludzi zapomnie- zapomnianych, ale także pominiętych i wybiera ich, by uczynić z nich niesamowitych bohaterów. Tak stało się w przypadku Matki Bożej i dzisiaj też pojawia się takie hasło związane z tym pierwszym czytaniem, jak reszta. My byśmy, myślimy sobie czasami nieraz, że ewangelizacja polega na tym, że sprowadzimy do kościoła tysiące ludzi. Nie o to chodzi. W Piśmie Świętym pojawia się stale termin reszty, to znaczy garstki ludzi, która ma odwagę iść za Bogiem. Garstki ludzi, która zalicza się do grona zbawionych, garstki ludzi, którzy przetrwają konflikt wojenny, ale też garstki ludzi, którzy trwają przy wierze i przekazują ją dalej. To zagadnienie, symbol reszty. Drugi z elementów homilii, czyli kwestia przebitego ucha, ale również kwestia składania ofiary za grzechem. W tym drugim czytaniu, z czytaniu zaczerpniętym z listu do Hebrajczyków, pojawiają się takie słowa. Ofiary ani daru nie chciałeś.
Izraelici mieli taki rytuał, żeby przynajmniej raz w roku, w święto pojednania, dzień pojednania, składać ofiarę za swoje grzechy. Robili to co roku. Mogą być dwa wnioski z tego wynikające. Pierwszy z nich, Izraelici nie zmieniali się i trwali przy swoich grzechach. Może tak było. Ale chodzi przede wszystkim o to, że oni mieli świadomość, że składanie ofiar z krwi zwierząt niewiele zmienia w ich życiu. I za każdym razem, gdy przychodził ten dzień pojednania, gdy oni znowu mieli złożyć w ofierze te zwierzęta za swoje grzechy, oni przekonywali się przede wszystkim nawet nie o tym, że ich grzechy są powtarzalne, pewnie też takie były, ale przede wszystkim o tym, że tak naprawdę nic się nie zmienia, że te ofiary owszem są składane zgodnie z tym, co jest powiedziane w Starym Testamencie, w księgach prawa, ale one nic nie zmieniają. Dlaczego? Potrzeba innej krwi. Jezusa Chrystusa, która naprawdę jest w stanie obmywać człowieka z grzechów, które on popełnia w czasie swojego życia. To jest ta pierwsza inspiracja. Zatem widzimy Boga, który nam pokazuje, zwraca uwagę na to, że jest coś innego ważniejsze niż składanie ofiary, co pozwala nam żyć w przyjaźni z Bogiem. Pytamy się co? I tu pojawia się ten symbol, mianowicie symbol przebitego ucha. I chciałbym odczytać dalej ten fragment, który przed chwilą cy- cytowałem. Ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało. Jest to fragment, który bardzo mocno łączy się z Psalmem czterdziestym. Tam nie ma mowy o ciele, aczkolwiek o nim też zaraz będę mówił. Tam jest coś takiego, ale przekłułeś, otworzyłeś moje ucho. Jest to symbol tego, że ktoś ma otwarte uszy, to znaczy jest w stanie słuchać Słowa Bożego i wypełniać wolę Boga. Czy dzisiaj Pan Bóg mówi, nie tyle zależy mi na tym, żebyś składał ofiary, tak, na twoim poświęceniu, co raczej na tym mi zależy, żebyś był po prostu posłuszny, tak jak był posłuszny Jezus Chrystus, który wielokrotnie podkreślał to, że przychodzi, aby spełniać wolę Bożą, ale również ukazana dzisiaj w ramach Ewangelii Matka Boża, która wypełnia również wolę Bożą. Tak jak powiedziałem, niesamowity jest też ten symbol przebitego ucha, mianowicie kwestia przebitych uszu nawiązywała do tego, że bogaci właściciele mogli zadecydować o tym, że przebiją uszy swoim sługom. Tutaj pojawia się zagadnienie, które znowu pasuje do Jezusa i do Maryi, bycie sługą. Mało tego, jest ukazane w takiej perspektywie, że ten sługa jest całkowicie wolny, to znaczy ma prawo odejść. I tu jest coś niesamowitego. Jezus mówi, podobnie Matka Boża, jej zachowanie wskazuje na to, że ma całkowitą wolność, jeżeli chodzi o decydowanie o sobie, ale decyduje się pozostać przy swoim Panu, to znaczy przy Bogu, mimo że jest wolny. On mówi, chcę przy Tobie zostać. Wiem, że jestem w tym całkowicie wolny, chcę Tobie służyć, wiem, że mogę odejść, ale lepsze to dla mnie żeby zostać przy Bogu. I dzisiaj właśnie Jezus Chrystus pokazuje tą decyzję w swoim życiu, że zostaje u boku Boga, chce Jemu służyć, chce wypełniać Jego wolę, ale podobnie też i Matka Boża, która mówi, wiem, że jestem wolna, wiem, że mogę odmawiać, ale decyduję się na to, żeby zostać, tutaj trzeci element tej homilii, Arką Przymierza. I odpowiedź na te pytanie, czy to prawda, że Pan Bóg naprawdę zamieszka w naszych domach. Widzimy dzisiaj w Ewangelii Matkę Bożą, która przybywa do świętej Elżbiety, kiedy ta jest w szóstym miesiącu ciąży. Pozostaje u niej przez trzy miesiące. Ewangelista Łukasz, bardzo mu na tym zależy, żebyśmy te odwiedziny odnieśli do sytuacji związanej z królem Dawidem. Mianowicie, kiedy król Dawid miał objąć panowanie, to przyszedł taki czas i on powiedział sobie, mamy Arkę Przymierza. Jest, została ona skradziona przez Filistynów. Filistyni wykradli Arkę Przymierza, gdzie wewnątrz znajdował się symbol Bożej obecności. Podobnie jak Matka Boża nosiła w swoim sercu Jezusa Chrystusa. Dlatego też Matka Boża bywa nazywana Arką Przymierza. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zobaczyli właśnie tą kwestię, byli w stanie ją powiązać z historią króla Dawida. I król Dawid mówi tak, Filistyni ukradli naszą Arkę Przymierza, ale Filistyni w pewnym momencie zorientowali się, że kradzież Arki Przymierza nie przyczyniła się do ich sukcesów wojennych, ale odnoszą coraz więcej porażek, więc ją porzucili gdzieś na polu. I teraz zwróćmy uwagę na to, że król Dawid jest niesamowicie podobny też do nas. Mówimy sobie, czy to prawda, że Pan Bóg zamieszka właśnie pośród nas, czy to prawda, że On przyjdzie do naszego domu w czasie Bożego Narodzenia. Co robi król Dawid? Mówi, idziemy po Arkę Przymierza, porzuconą przez Filistynów, przyniesiemy ją, ale nie do Jerozolimy. Czemu? Nie czuje się godny tak wielkiej bliskości Boga. Stąd też nawiązuje ta sytuacja do Matki Bożej, która idzie do świętej Elżbiety na trzy miesiące. Zanim powróci już wtedy, uda się do Betlejem, gdzie dokona się Boże Narodzenie. Arka Przymierza przez trzy miesiące, tyle samo ile Maryja była u Elżbiety, pozostaje w domu Obed-Edoma, czyli w oddaleniu od Jerozolimy. Po trzech miesiącach Dawid stwierdza, chyba jesteśmy bezpieczni. Można przynieść Arkę Przymierza do Jerozolimy, gdzie znajduje się pałac króla Dawida. Podobnie może być i z nami. Patrzymy na siebie samych, patrzymy na nasze domy, może pięknie przystrojone, ale w odniesieniu do pierwszego czytania widzimy podział rodzinny. Mało tego, nieraz przekonujemy się, może nawet w konfesjonale, przy okazji spowiedzi, w naszym wewnętrznym podziale. Wielu z nas ma ten problem, ja też. Niełatwo go pokonać. Niełatwo być na zewnątrz prawdziwie sobą, sobą prawdziwym, osobą, która generalnie postępuje w zgodzie ze swoim sercem, jest na tyle odważna, żeby być tak bardzo prawdziwym i szczerą osobą na co dzień.
Widzimy właśnie ten podział i pytamy się, czy to prawda, że dzisiaj Pan Bóg w czasie Bożego Narodzenia może zamieszkać w moim domu? I kiedy Dawid rozkazał, żeby przynieść Arkę Przymierza do Jerozolimy, tańczył przed nią. Jest to te same słowo, które opisuje Jana Chrzciciela, który poruszył się wtedy, gdy Elżbieta zobaczyła Matkę Bożą. Okrzyk, która wydała Elżbieta, jest wręcz zbliżony do krzyków ludzi, którzy w Jerozolimie cieszyli się z tego, że Arka Przymierza, ta, która zawierała w sobie tablicę z przykazaniami, została przyniesiona do tego miasta, miasta króla, do Jerozolimy. Tak mniej więcej wygląda ta historia i myślę, że w pewien sposób też bardzo pasuje do naszego życia. I na koniec chciałbym jeszcze powtórzyć jeszcze raz te pytanie. Czy to prawda, że Pan Bóg zamieszka w czasie Bożego Narodzenia w naszym domu? Amen.